Dobra, ludzie, wyłączyłem nagrywanie i nagle wyszedł mi botbash. Musiałem włączyć nagrywanie. Musiałem po prostu. To jest nowa mapa. Dobra, ale i tak będę spektatować. Ludzie, to jest nowa mapa, a ja akurat ją wylosowałem. W sumie to ja się nie dziwię, bo oni zwiększyli częstość nowych map. Tych, które nie są po prostu takie jak na przykład ten. Jakaś stara mapa, która była jedyną kiedyś po prostu. Kto teraz wygra? Kto wygra? Kto to wygrał? Sorry widzowie, ale ja tak się ekscytuję tym. Koteł! Ja. Ogólnie koteł ma pięść. Mógł zepchnąć kogoś, albo... Nie wiem. Dobra, to widzimy się za chwilę. Dobra. Icy High. To znam triki. Nie wszystkie co prawda umiem. Tak, i ogólnie nie tak se się opłaca tu skakać i tak se skrócać, bo wtedy od razu ci automatycznie włącza podwójna i praktycznie się wracasz do tego miejsca, z którego sobie przyspieszałeś. Idealny cel. Jeśli mnie powie ktoś, że nie, <laughs> tak. Nie mam nic przeciwko temu. Ludzie, jest botbash. Ja nie mogę teraz odpaść. Nie, nie mogę. Wcześniej to był mój pierwszy raz. A. I szczerze, <laughs> jedna osoba już wyszła z gry. <laughs> Nie no. Co jest nie tak z tymi ludźmi? O nie, jest. Jeszcze tego mi brakuje. Jeszcze tego brakuje, żeby nagle farba w mnie wyleciała.
Nie. Jest! Tak to się robi. Sorry, że tak krzyczę, ale po prostu ekscytacja. O, ktoś ma nowego skina. Pozdrawiamy, jeśli to jest Polaczek. Over under. Szczerze, no tak se mi to wychodzi. Jezu! Ej, czy to prawie perfect run?
Stefan?
To.
Koniec już telefonu na dzisiaj. No jak nie, już jest 19, robimy kolację, tak?
Nie.
No co ty? No jak nie?
Nie.
Ła, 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 byłam po jajka u pani Krysi. Sikałeś?
Nie.
W majtki chyba, co?
Nie.
I się boisz wstać?
Nie.
Nie? To ja będę sikać w majtki. Tutaj zgaszę światło, tak? Widzisz?
Ta. Przechodzę.
Zrobię aktualizację, zaraz to będziesz miał.
Nie chcę aktualizacji.
Nie?
Nie. Dobra, oni się klepią, ja se wchodzę. Fajne. Bombardment nie spani.
Ła, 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 ła.
No. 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 No.
19 godzina, chłopaku, mój ty kochany.
Nieprawda.
No tak.
Czemu tu wszyscy mają emotki? A to kiedy ja mam taką emotkę? Nie. Nie no, ludzie. Boże. Nie. Jezu, czemu ludzie mają pięści?
No by nie obcieraj mi się kuźwa o te ten.
Nic się nie obcierał.
O te syfy mi. Tymi syfami o ciuchy moje.
Nic się nie obcierał.
Co tam szukasz?
To kurwa złego to kurwa.
Nie wyrzucaj mi się mi tam folii, chłopaku.
Nie kładź się w atak, to są rękawiczki, tak na pewno.
Przestań chłopaku.
Ostatnio ten worek wrzuciłaś i nie wrzuciłaś go do końca i się uszczelka wypaliła od pieca. Bo się przykleiła do tego. Trzeba do końca wkładać.